Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy na bazie Odnowa Komórki Macierzystej i zapraszamy Barbara Maria, hasło Barbelize. Zapraszamy Simonę, przekazuję wizerunek. Była oczyszczona.
Okay.
Barbara B R, B A R, B A R, A, Zweite Marie.
B A R B A R A M A R I A. Okay, gut. Wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Przechodzą do półkuli pomarańczowej, to nazywam półkula, bo tak wygląda taka kopuła na bazę pomarańczową. Powinna już być w wodzie turkisowej, zobaczymy, lewitują do środka.
Okay, die Base öffnet sich, wir schweben rein. Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest, jest, już jest w obrotach.
Das erste, was rauskam, war gelbe Farbe.
Żółta farba, bo tak się oznacza tam poprzez technologię, które organy są pierwsze wypłukiwane z informacji komórki, to są skóra jako pierwsza.
Jetzt kommt grad grün noch dazu.
Żółta farba, zielona, komórki zmienione genetycznie, to się dzieje automatycznie, już tam wszystko po kolei idzie.
Jetzt kommt grad noch rot dazu.
Czerwona farba, układ krwionośny jest wypłukiwany z informacji.
Okay, die Umrisse sind jetzt ein dunkles Grau.
Rozjaśnia się cały czas ta postać w tej wodzie turkisowej, cały czas jest w obrotach, cały czas i te farby są wyrzucane, te kolory na zewnątrz i w tej kryształowej ten cały czas są wypłukiwane informacje i one wyrzucane są na zewnątrz.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Już są wymieszane kolory na zewnątrz, już nie widać, jaki następny organ jest wypłukiwany, teraz już nieważne jest. Wszystko się dzieje po kolei.
Jetzt wird's ein helles Grau, die Umrisse.
Rozjaśnia się cały czas ta postać, idzie intensywnie wypłukiwanie. Rafael się intensywnie też przygląda temu całemu procesowi. I cały czas się dzieje. Zawsze od najwięcej obciążonych komórek poprzez te informacje już zniekształcone do najmniej albo zdrowe komórki są niezmienione, to już na samym końcu są wypłukiwane informacje.
Jetzt wird die positive Energie auf der komplette Base.
I energia pozytywna wypełnia całą bazę, znaczy się, że dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania. Kotki gubią teraz akurat włosy, u nas bardzo gorąco. Ania, no.
Jetzt wird so ein helles Grau, die Umrisse.
Już się robi taka już bardzo jasna ta postać w tym wypłukiwaniu. Im więcej wypłukiwanych informacji, tym więcej się rozjaśnia ta postać, aż do przezroczystości.
Gut, jetzt ist richtig schönes Weiß.
Taka ostro, teraz ostro biała jest ta postać. To już jest końcówka.
Okay, gut. Jetzt öffnet sich die Base langsam oben.
I już się otwiera portal, poprzez który będą lewitować cała grupa Rafael ze swoim team do góry, do tej szklanej półkuli, gdzie dalszy proces, najważniejszy, odnowa komórki macierzystej, tam właśnie się odbywa na stole kryształowym. Jeszcze się przyglądają, jeszcze są.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I zaczyna się już robić przezroczysta. Już częściami zanika ta postać. Znaczy się, za chwilę dojdzie do teleportacji na stół kryształowy, tam do tej szklanej półkuli. Ale jeszcze woda jest w ruchu.
Okay. Jetzt steigen wir Richtung Öffnung.
I cała grupa już lewituje. Tam oczekują teraz przy stole kryształowym na tą postać, jak dojdzie do teleportacji. I za chwilę stanie się ten moment.
Okay, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I zniknęła. Doszło do teleportacji i jest na stole kryształowym. Ukazała się.
Okay, die Base hat sich geschlossen.
Woda już jest spuszczana, baza się zamknęła, podłoga, portal się zamknął.
Das Scan fährt über der Körper.
Leży na stole kryształowym, skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta. Ta główna, która posiada wszelkie informacje DNA duszy i ciała fizycznego. To są te jedne.
Jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Już skan się zatrzymał. Z warstwami podjechał do góry.
Und zwar ist die rote Zelle mit dem blauen Punkt also da am Handknochen auf der rechten Seite.
Na prawej dłoni jest komórka macierzysta, tu w tym miejscu, całkiem na środku. Rozświetliła się czerwona z błękitnym punktem. Ten błękitny punkt właśnie tam ukazuje, to jest to archiwum wszelkich informacji. I już robot jest dostawiony.
Jetzt sticht.
Ramię wyjechało z tą igłą, poprzez którą właśnie się odbywa wymiana informacji. To są informacje pierwotne, które ta istota na początku otrzymała. Z wiekami się wszystko zniekształciło.
I już jest wewnątrz.
Okay, also die ist eingestochen in die Zelle schon, ist eine Spirale angeordnet.
Informacja jest kształtu spirali.
Und es ist ein ganz kräftiges Grün und ein schönes Weiß, wo halt reinfließt.
I tam jest kolor taki ostro zielony, taki soczysta zieleń z białym wymieszane. Ta informacja. To jest osobista, to jest unikat. Każdy ma inną informację. I już dochodzi do wymiany. Te stare informacje są niwelowane i wypełniana jest te archiwum informacjami pierwotnymi.
Okay, es fließt halt weiter rein.
Cały czas się to odbywa.
Es fließt weiter.
Cały czas jest wymiana.
Es bewegt sich langsam die Spritze.
I ta igła poruszyła się teraz do góry. Znaczy się, że odnowa komórki macierzystej została wykonana i jest zakończona. Cieszymy się. Podnosi się to ramię do góry.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt den weg.
I Rafael odstawił robota do kąta swojego i skan zjechał z warstwami w odwrotnym kierunku.
Der Scan fährt wieder der Körper.
Ostatnia ściągnięta warstwa jako pierwsza jest nakładana, kompletowane jest teraz ciało. Krótki proces, bo bardzo płytko komórka macierzysta była. Jest.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
I już nos jest składany.
Jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Skan zatrzymał się, pusty podjechał do góry.
Sie hat ihre Aura, ihren Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Jetzt ist sie aufgestanden, tut ihren Oberkörper nach rechts und links drehen.
Zeszła ze stołu. I robi takie obroty tułowiem i rękoma, sprawdza, czy wszystko działa.
Jetzt geht sie nach oben, nach unten mit dem Oberkörper.
Przysiady robi sobie, sprawdza, czy ciało funkcjonuje.
Jetzt bedankt sie sich bei allen.
Nawet lepiej jak przedtem. Składa podziękowania u wszystkich.
Das Portal öffnet sich.
Portal ze ślizgawką tą podłodze już jest otwarty.
Jetzt verabschiedet sie sich.
Podziękowała się, żegna się, znika tam na ślizgawce.
Und jetzt rutscht sie wieder hinunter.
Doszło do połączenia z ciałem fizycznym, bo to jest kopia ciała, która przenosi te informacje na ciało fizyczne. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Od tego momentu zacznie się dużo zmieniać w ciele fizycznym, ale w dobrym. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste.